Cześć, jestem Emilka. Kiedyś miałam problem z tabliczką mnożenia. siedem razy osiem, o rany, ile to jest? pięćdziesiąt osiem? pięćdziesiąt dziewięć? pięćdziesiąt sześć? Przecież to za trudne. Nigdy nie uda mi się tego opanować. Mam pomysł! Skorzystam z liczmanów. A najlepiej policzę to na kalkulatorze.
Tak, zrób to, licz na kalkulatorze. Ha, ha, ha.
Nie, nie poddawaj się, zrobisz to sama. Trzeba tylko w siebie uwierzyć. Ja to wezmę, to będę ja tutaj
Te, też mi coś, ona tego nie zrobi do jutra.
Zrobi, choćby nawet miała liczyć na palcach.
Na palcach też mi coś.
Właśnie, na palcach! Uczyłam się tego z mamą!
Tak.
Zobacz, Emilko, każdą liczbę większą od piątki możemy przedstawić jako sumę pięć innej liczby. Na przykład osiem to będzie pięć plus trzy, tak? pięć i trzy. siedem
Siedem, dwa i pięć.
będzie dwa i pięć, tak? Chcemy dwie liczby sobie pomnożyć, pokazujemy na jednej dłoni i na dru-, na drugiej dłoni. Na przykład mamy osiem razy osiem, czyli osiem, czyli raz, dwa, trzy, bo tu będzie pięć i trzy to będzie osiem razy osiem to jest ile? Zobacz, liczymy sobie, dodajemy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jest
Sześć, sześćdziesiąt,
sześćdziesiąt, dwa razy dwa jest
sześćdziesiąt cztery.
sześćdziesiąt cztery. Na przykład siedem razy osiem będziemy miały sześć, siedem razy osiem raz, dwa, trzy, osiem, czyli będzie ile? Ile dodajemy paluszki?
Pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt trzy razy dwa będzie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć.
Sześć.
Brawo!
Wyprostowane paluszki to dziesiątki. Złożone paluszki trzeba przez siebie pomnożyć. Czyli mamy pięć dziesiątek i dwa razy trzy, sześć jedności.
Wow, to działa! Kocham cię, mamo. Jesteś moim ekspertem od matematyki.
Super!
Matematyka jest naprawdę cool!